Witamy wszystkich na losowaniu fazy grupowej czwartego futsalowego Pucharu Wileńskiej Młodzieży Patriotycznej.
Ze studia Wilnoteki Aleksander Sudujko W tym roku o puchar powalczy szesnaście drużyn z Wilna i okolic.
i Łukasz Kamiński.
Zostaną one podzielone na cztery grupy, po cztery ekipy w każdej. Do fazy pucharowej zakwalifikują się po dwie najlepsze drużyny.
W losowaniu udział wezmą dwie drużyny z Kowalczuk, Aweko i Aweko dwa, F A Q, G A M, Globals, J P dwa, broniący tytułu Kraszak z Nowej Wilejki, Tańcerze Małej Wilii,
a także Nawi, Niemierz, S K Wisińcza, Studenci, Syrokomlówka, United, W P P T i harcerze dwudziestej szóstej Wileńskiej Drużyny Wędrowniczej Yeti.
Zasady losowania są proste. W pucharze mamy szesnaście kulek z nazwami drużyn. Łukasz będzie wyciągał po jednej i przydzielał kolejno do grup. Pierwsza drużyna do grupy A, druga do grupy B i tak dalej.
Otóż zaczynamy.
Grupa A.
J P dwa. Gimnazjum imienia Jana Pawła drugiego w Wilnie.
Do grupy B wędruje
S K Wisińcza.
Jako pierwsza drużyna do grupy C trafia
G A M. Gimnazjum imienia Adama Mickiewicza w Wilnie.
I grupa D.
Aweko z Kowalczuk.
Pierwsze drużyny poznają teraz swoich rywali. Do grupy A trafia
Niemierz.
W grupie B zagra
A w grupie B zagra Mała Wilia.
Grupa C.
W grupie C zagrają studenci. Nawi.
Następna wylosowana drużyna to
United. W P P T.
Do grupy C jako trzecia drużyna trafia
F A Q.
Trzecia drużyna grupy D.
W grupie D zagrają też Globals.
I losujemy ostatnie drużyny do grup. Grupa A jako czwarta.
Syrokomlówka.
Do grupy B trafi
Yeti.
W grupie C
Kraszak.
Przypominamy, że drużyna Kraszak będzie broniła tytułu. W ubiegłym roku w finale zawodnicy Kraszaka wygrali aż pięć do zera z Just Kickers. I jako ostatnia drużyna w grupie B, D, przepraszam.
Aweko dwa.
Czyli poznaliśmy już zestawienie wszystkich drużyn. Zanim przedstawimy tabelę, krótki filmik promujący zawody.
Podsumowując,
W grupie A zagrają J P dwa, Niemierz, Studenci i Syrokomlówka.
W grupie B zagrają S K Wisińcza, Mała Wilia, W P P T oraz Yeti.
Do grupy C trafili G A M, Studenci, F A Q i broniący tytułu Kraszak.
W grupie D zmierzą się Aweko, Navi, Globals oraz Aweko dwa. Dziękujemy za uwagę. Przypominam, że czwarty Puchar Wileńskiej Młodzieży Patriotycznej już w tę sobotę, siedemnastego grudnia o godzinie dwunastej na żywo na portalu Wilnoteka kropka L T.
Zawody z gimnazjum imienia Jana Pawła drugiego w Wilnie komentować będą Łukasz Kamiński i ja, Aleksander Sudujko.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!